Na niej namęczyć.
Nie, nie chodzi.
Dobra, zobaczymy, co z tego wyszło. Raz, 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 raz. Witajcie, moi drodzy, wiem, że niektórzy z was czekali troszeczkę na ten odcinek, ale tak sytuacja wygląda, że ja naprawdę się przykładam do tych odcinków i niełatwo mi jest niektóre z nich zrobić. Czasami mi to zajmuje dużo czasu. Potrafię zachowywać się jak rozkapryszona gwiazda serialu Polsatu, rzucam rzeczami, nie jestem zadowolony z siebie. To się zdarza. <laughs> Taka jest prawda. Słuchajcie, natomiast w końcu nastąpił ten moment, kiedy jestem w stanie przejść do kolejnego odcinka i wszystkich tych, których denerwuje to, że dużo gadam, zapraszam na jakieś niemieckie kanały na temat jeżdżenia na rowerze, gdzie wszystko będzie 37, 59, i koniec będzie serialu i w tym serialu pan Helmut powie wam, jak wysoko powinno być ustawione siodełko. Na kanale United Cyclists tak nigdy nie będzie, będzie dużo gadania, dużo pobocznych rzeczy i na szczęście wielu osobom, które mnie oglądają, to się podoba, bo gdyby nie to, to tego kanału by nie było. <clears throat> Dziękuję wam za wszystkie super pozytywne komentarze i piątki, które mi przybijacie. Już niedługo zrobimy z tego filmik, ale oczywiście muszę w tym momencie powrócić do tematu, na który wszyscy czekają, czyli jak wysoko powinno być siodełko w rowerze i jak sobie to w warunkach polowych ustawić. No bo nie jest sztuka pójść do studia, gdzie podepną was do 10 tysięcy kamer, odpalą komputer z procesorem 500-rdzeniowym z 600 teratryliardami RAMu i on powie centymetr niżej. To jest kompletnie niepotrzebne. Komputery się przydają, natomiast no nie do końca mi się wydaje, żeby w dzisiejszych czasach bez komputera nie dało się ustawić pozycji na rowerze. Oczywiście może mogę być w błędzie, ale tak jak większość z was wie, <laughs> która oglądała wcześniej moje seriale.
Więc powracając do kwestii związanych z wysokością siodełka nad poziomem planety, chcę Wam pokazać dość prostą metodę, jak zrobić to w warunkach polowych, w domu, niekoniecznie jadąc do studia, gdzie 10 fachowców podpiętych w komputer będzie Wam doradzać, jak powinno być wysoko siodełko. Można to zrobić samemu. Trzeba tylko zastosować prostą metodę, którą nie wszyscy rozumieją i naprawdę uwierzcie mi, że i na wyprawach, i na treningach, które tutaj przechodzimy w rowerowym południu, widzę i wiem, że to jest metoda nieznana, zapomniana i kompletnie niestosowana, a naprawdę jest, jakby to powiedzieć, wydajna i pomocna. Więc od czego musimy zacząć? Pierwszą sprawą to jest, musimy wypoziomować rower. Rower nie może być z górki, nie może być pod górkę. Myślę, że znalezienie kawałka płaskiej planety w dzisiejszych czasach nie powinno stanowić specjalnego problemu. I jedną z najważniejszych rzeczy, od których musimy zacząć, to złapanie mniej więcej takiej pozycji siodełka, aby ono nie było za wysoko. Skąd wiemy, że siodełko jest za wysoko? A mianowicie wiemy to stąd, że nasz tyłek zaczyna tańczyć na boki. W momencie, kiedy siodełko jest zbyt wysoko i wy jesteście, to bardzo widać wyraźnie w momencie, kiedy jesteście wpięci w SPD szosowe czy też górskie, po prostu pedały zaczynają was ciągnąć w dół i wasz tyłek zaczyna po prostu podążać za nogami, które są ciągnięte w dół i zaczynacie taniec na siodełku. Ten taniec powoduje strasznie dużo problemów. Obtarcia, bóle pleców, bardzo często bóle karku, ponieważ cały czas to, że tyłek wasz pracuje na boki, po prostu wykonuje ruchy, których nie powinien wykonywać, wy gdzieś to będziecie próbowali kompensować, no bo nie będziecie się cali kiwać na boki. Znajdujemy takie miejsce, moi drodzy, gdzie nie szarpie nas rower i wykonujemy ultra prosty zabieg. A mianowicie musimy doprowadzić do momentu, kiedy nasza noga wyprostowana będzie idealnie w linii z ramą. Nie możemy tego zrobić w miejscu, gdzie mamy wpięty blok, tylko aby ta pozycja była optymalnie dobrana, musimy oprzeć piętę na pedale i doprowadzić do tego miejsca, kiedy pedał jest najniżej, w najniższej możliwej pozycji.
Więc w następnym odcinku, moi drodzy, pokażę wam, jak ważne, natomiast nie już tak ważne jest ustawienie siodełka tył, przód roweru i jak zrobić, żeby ta pozycja tył, przód pasowała do tego wszystkiego. Powtórzę jeszcze raz, zanim przejdziemy do samej kwestii związanej z wyborem siodełka, te wszystkie elementy naszej układanki muszą się zgadzać. Nie możemy dobrać super, hiper zajebistego siodełka, wymierzyć kości, sprawdzić to metodą kartonika, metodą komputerową, a następnie przejść do tego, co pokazuję wam teraz, ponieważ to jest zła kolejność, przynajmniej według mnie. Szanuję wszystkie zdania i bardzo dużo się uczę z pozytywnych i kreatywnych komentarzy pod moim filmem. I chciałem tylko powiedzieć na do widzenia, że jeżeli jakiś komentarz się nie pojawia, to nie jest to spowodowane tym, że wywalam komentarze, tylko YouTube wywala spam i wulgarne rzeczy są automatycznie mazane. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale nie mam czasu tego przeglądać. Przykro mi bardzo, jeżeli ktoś nie umie przestrzegać zasad panujących w kulturalnych częściach tej planety, to po prostu jego komentarze pojawiać się nie będą. A tymczasem zapraszam na następny odcinek, a ja udaję się do lasu i miłej zabawy z waszą nową pozycją rowerową, moi drodzy, bo wielu z was nie zdaje sobie sprawy, jak dużo wydajności da wam właściwe ustawienie siodełka. Pozdrawiam was serdecznie. Ja w tym momencie wypinam się z tego trenażera. Nigdy tego nie lubiłem za bardzo, takie to dziwne trochę. I jadę sobie pojeździć gdzieś tutaj w okolice. Mam pewien fajny pomysł na niezłą trasę. Miłego dnia.